Przykro mi bardzo, bo przykład nam dał, jak zdobywać mamy. To był Napoleon. Mamy to w hymnie zapisane, który jest w Konstytucji. Ale bracia od butelki, od szklanki nas zwyciężyli. Potrafili postawić warunki. My nie. Więc jak się czuję? No cóż, a Wanda miała rację, że nie chciała. Cóż, przenieśmy tą stolicę do Krakowa. To bardzo boli. Bo przecież nasza rzecz w tym, żebyśmy byli tak po prostu pospolici, nic więcej. To orzeł i ascendent lwa. Gdzie przykład mamy? A ponoć umiemy wybrać. A wybraliśmy co? Dziękuję. To takie, nawet nie wiem co. Westchnienie. A dlaczego? Bo kiedyś im nie pomogliśmy, ale oni za każdym razem niosą głowę do góry. Trzymajcie się, drodzy Madziarzy, bo my, Lachy, dostaliśmy tylko lachą po grzbiecie. Tak jest. Troszeczkę boli orła, kiedy ktoś nie umie być. No ale cóż, wybraliśmy i wybieramy. Kogo i po co? Po prostu nie do wiary. Do zobaczenia.